Rada Nadzorcza odwołała czterech członków zarządu, prezesa i trzech wiceprezesów. W skład zarządu powołała pana Mariusza Bobera, który jest prezesem grupy. Podczas takiego wchodzenia nowej osoby zawsze wiąże się z zapoznaniem zarówno z ludźmi, jak i z bieżącymi sprawami. Dokonujemy przeglądu bieżącej agendy zarządu, takich najważniejszych spraw, które są przed nami, ale też i zapowiedzieliśmy o tym, w normalnym trybie zostanie dokonany audyt projektów inwestycyjnych. To jest nasze główne, w chwili obecnej najważniejsze zadanie. Ogłosiliśmy realizację 68 projektów inwestycyjnych na łączną kwotę około 7 miliardów złotych, obejmujących inwestycje w podstawowe obszary naszej działalności. Z tych dużych projektów, które już weszły w fazę realizacji, to jest budowa kompleksu tworzywowego w Tarnowie, to jest budowa wytwórni poliamidu 6, instalacja do granulacji mechanicznej nawozów w Tarnowie i w Puławach, budowa kompleksu energetycznego w Kędzierzynie, bardzo ważne inwestycje w revamping amoniaku w Policach, który jest też na ukończeniu, i szereg innych projektów o mniejszej skali, ale ukierowanych na poprawę efektywności prowadzonej działalności. Dodatkowo ogłosiliśmy również, że grupa jest gotowa rozpocząć trzy duże projekty o skali bardzo dużej, czyli budowa instalacji do produkcji propylenu z propanu w Policach o budżecie wyjściowym 1,7 miliarda złotych, elektrowni gazowej w Puławach z budżetem ponad 1,1 miliarda złotych i również pracujemy w takiej wstępnej fazie nad projektem zgazowania węgla. Rozmawialiśmy również z instytucjami finansowymi. W roku 2015 podpisaliśmy umowę konsolidującą dług grupy. W związku z tym przygotowaliśmy model, taką prognozę wieloletnią grupy, uwzględniającą aktualne, ale też i prognozowane tendencje rynkowe, ale też i przeanalizowaliśmy, jakie są możliwości sfinansowania tych dużych projektów inwestycyjnych. Uzyskaliśmy zgodę banków i podpisaliśmy umowę na uruchomienie limitów kredytowych w kwocie 2,2 miliarda złotych. Podkreślam, że to jest dług skonsolidowany, wykorzystujący możliwości kredytowe grupy, ale też i zasoby gotówkowe, które są w grupie. W chwili obecnej w normalnym trybie, jak wiadomo, że każda zmiana ważnego organu, jakim jest zarząd, wymaga dokonania przeglądu tej agendy bieżącej, operacyjnej, ale też i przeglądu agendy inwestycyjnej. I w chwili obecnej jesteśmy na tym etapie. Mówiliśmy o tym, że analizowaliśmy wiele projektów akwizycyjnych i podkreślaliśmy za każdym razem, że ten etap integracji poprzez akwizycję w tym polskim wymiarze prawie już jest na ukończeniu. Natomiast są jeszcze atrakcyjne podmioty, którymi jesteśmy zainteresowani, również w granicach Polski, ale co warto podkreślić, grupa o takiej wielkiej skali, wykraczającej już daleko poza granice Polski, mocno osadzonej na rynku europejskim, nie może dzielić projektów akwizycyjnych na projekty polskie i zagraniczne. Dlatego też w tym obszarze zwracamy na to uwagę, by były to projekty dobre, podnoszące wartość grupy, poprawiające również podstawowe parametry finansowe, dodające nową EBITDA, zdrową EBITDA i za takimi projektami się rozglądamy, analizujemy. W chwili obecnej nie mamy nic do zakomunikowania.